550 mAh. GoPro 11 mini. Ta kamera z baterią waży chyba więcej niż sam dron, jeszcze to potwierdzę.
I ten dron poleciał 3 minuty z kamerą GoPro 11 mini i baterią 550 mAh. Czyli to, co miał na sobie, ważyło dokładnie tyle samo, co on sam. No, wliczam w to kartę pamięci. 190 gramów dron, 133 waży kamera, 56,5 waży bateria i około grama ta karta pamięci. No dobrze to lata. Zaskakująco dobrze. Nie powiem, że się nie spodziewałem, bo po tym, co pokazało PAVO 35, byłem po prostu bardzo, bardzo miło zaskoczony, że mniejszy brat, 2,5 cala, powtarza to, co robi 35. I tak, ten dron jest mniejszy, przez to jest trochę wolniejszy, przez to poleci trochę krócej, ale też zmieści się w mniejszą dziurę. Konstrukcja jest bliźniacza, to znaczy tak samo odkręcając 8 śrubek z góry, ściągam cały dół i mam dostęp do flight controllera i do O3. Montaż tej O3, podobnie jak w przypadku 35, zajął mi w okolicach 10-15 minut, bo się nie śpieszyłem. W pudełku również dostajemy pasek LED, zapasowe propsy, parę śrubek i instrukcję do FCK. Szkoda jest strzępić ryja, żeby mówić o tym, jak dobrze to lata. No lata dobrze jak na Cinewhoopa. Lata zdecydowanie lepiej niż Cinelog 25. Nie wiem, jak jest w porównaniu do Cineloga 25 V2. Nie wiem, jak jest w porównaniu do Cinebota 25, bo tymi dronami jeszcze nie latałem. Dla mnie, przynajmniej na chwilę obecną, jest to nowy wyznacznik tego, jak powinien latać taki 2,5 calowy whoop. Latałem nim bez kamery, latałem nim z Actionem 2 i latałem nim z tym GoPro 11 Mini. Z każdym zwiększaniem obciążenia on mnie coraz bardziej zaskakiwał. Jeśli założymy tutaj 750 mAh i zdejmiemy kamerę, ten dron będzie latał 8-9 minut. I <laughs> pamiętajcie, że mamy tutaj O3, więc nagrywamy sobie na wewnętrzną pamięć bądź na kartę pamięci włożoną w O3 materiał 4K 120. Czego mu brakuje?
Dźwięku mu brakuje. I to jest wszystko, do czego się można przyczepić. Niezależnie, czy założysz tutaj Naked GoPro, Actiona 2, Actiona 3 w sumie nawet, bo wagowo będzie podobnie do GoPro 11 mini, to to się oderwie od ziemi, poleci i zrobi robotę. I tak z tą kamerą lata gorzej niż z Action 2. Z Action 2 lata gorzej niż z Naked GoPro, a z Naked GoPro lata gorzej niż bez żadnej kamery. Nie zmienia to faktu, że lata to po prostu dobrze. Ja to jestem zachwycony tą konstrukcją, jaka ona jest zbita. Te aluminiowe słupki, które się rozdwajają, ta dość duża górna płyta, górny top plate, to nie pracuje. To sprawia wrażenie takiego gęstego. Ten dron waży 190 gramów i ani to dużo, ani to mało. Z lawą 550 mieści się tam o 0,4 grama pod granicą 250 gramów. I wielu z Was pewnie będzie męczyło pytanie, czy lepiej wziąć taką 25 czy 35. I mam tutaj taką dość spójną odpowiedź, mi się wydaje. Wszystko jedno. To, czy powinniście wybrać 25 czy 35, powinno zależeć od tego, jakie inne drony już macie. Bo prawdopodobnie tą samą robotę wykonacie jednym i drugim dronem. I tak, jeśli kupicie tego tańszego o stówkę drona, to będziecie musieli założyć lekkie GoPro bądź lekką kamerę, żeby tak się rozpędzić jak 35. Ale z drugiej strony, jeśli już masz w swoim garażu, w swojej flocie, w swoim hangarze małego drona, masz pakiety 4S, bo czy tu włożysz 450, czy tu włożysz 850, to to się oderwie od ziemi i poleci całkiem sprawnie, no to jest to wydatek, którego już nie trzeba ponosić. Jeśli masz ładowarkę na 4S, na XC30, to również dokupujesz tego drona i nie musisz nic więcej dokładać. 35 jest szybsza, 35 jest sprawniejsza, jeśli chodzi o akro. Jeśli możemy mówić o dronie, o Cinewhoopie, który jest sprawny w akro, to zawsze są lekko upośledzone pod tym względem drony, ale to z Actionem 2 naparzało power loopa za power loopem. Z tych dwóch ja sobie osobiście zostawiam 25. Biorę go teraz ze sobą do Chin, czyli you go home, my friend. Tylko dlatego, że będę mógł zabrać i małe pakiety, i małą ładowarkę, no i zmieszczę się poniżej 250, a w Chinach nie trzeba takich dronów rejestrować. Podobno. Się douczę jeszcze. Także tak, nikogo nie zaskoczę, że dokładnie to sam można kupić w moim sklepie fpv.pl. Beta mi tego ani nie wysłała, ani za ten film nie zapłaciła. Zapłaciłem sobie sam, bo se zdjąłem go z półki. No to co, dzięki za oglądanie, zostaw łapę, suba i do następnego. Miała być jeszcze jakaś scena z kawą, że piję z firmowego kubka, już niedostępnego w sklepie. Może by wróciły, nie wiem. Chcecie? Tylko chyba zmienię, nie? A ten znów o FPV.
Jak to się kurwa robi?